Siema, to abes, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś mamy taki test dość nietypowy, dlatego że nie testujemy jednych petard, testujemy praktycznie całą serię petard Bufalo od Zeny. Mówię praktycznie całą serię, bo brakuje mi tu jednej e, pozycji z tego co pamiętam. Nazywa się to no, Zena Bufalo Match Cracker. E, Nie mam tego, bo to w Polsce było w jednym sklepie, który aktualnie ma zamkniętą wysyłkę, więc niestety bez nich będziemy musieli sobie poradzić. Co w takiej serii się znajduje? Jest to jedna z moich ulubionych serii petard aktualnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i myślę, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie podobnie. Wszystkie te petardy da się znaleźć poniżej dziesięciu złotych. Także jest to bardzo mocna jak na te czasy i do tego dość budżetowa seria petard, przez co bardzo mi się podoba ten produkt od Zeny. Także co my tu mamy? Mamy Colpo, które da się kupić nawet za pięć złotych. Klasyczna cena w sklepach to tak od sześciu do ośmiu aktualnie, choć na jakichś promkach z kodami rabatowymi na pewno je zgarniecie. Mamy Piraty, które kosztują siedem osiem złotych. Petardy Vespa, Zanzara oraz Piccolo Pirata w dużej mierze kosztują w granicach dziewięć dziesięć złotych. Piccolo Pirata jeszcze trzy cztery miesiące temu dało się kupić za pięć sześć. Nie wiem, co się stało, że nagle teraz kosztują te osiem dziewięć, ale no cóż. Jeśli chodzi o to, ceny bardzo atrakcyjne. Jeśli będziecie widzieli którąkolwiek z tych petard powyżej dziesięciu złotych, e, raczej nie. Ciągle będą to dobre petardy, ale wciąż po co macie przepłacać w momencie, kiedy da się kupić je kilka złotych taniej. A nie oszukujmy się, żyjemy w takich czasach, e, gdzie na, nawet pirotechnika jest konkretnie droga, więc fajnie raczej zaoszczędzić. E, cóż, zaczniemy od tych większych, mniejszych, zobaczymy. Zapraszam was jeszcze na konkurs, e, który trwa aktualnie na kanale. Zapraszam was również do opisu na Instagrama oraz serwer Discord i sklep pirogrzmot. Mamy tu oczywiście decybelomierz i zaczniemy sobie może z petardami Piccolo Pirata. Ich gramatura to już wam pokazuję, żeby, żebyście wiedzieli. cztery przecinek osiem grama na dwadzieścia sztuk. Proszę bardzo, cztery osiem, kategoria P jeden, ponieważ są na draseczkę. N E C zero przecinek dwadzieścia cztery grama. dwadzieścia sztuk w opakowaniu, kto by się spodziewał. Włączamy decybelomierz, ustawiamy tak jak powinno być i taki luźny test całej serii petard dzisiaj chciałbym wam zaprezentować. Cóż, bierzemy Piccolo Piratkę, fajnie się pali.
sto piętnaście dziewięć. Akurat pociąg zażyczył sobie hamowania w tym momencie. No cóż, tak czy tak jestem na swoim prywatnym terenie, no ups. Bierzemy kolejną piratkę, żeby tak uśrednić wynik, powiedzmy. Wyzerujemy. Dziękuję bardzo. I lecimy z jeszcze jedną w miarę w to samo miejsce. sto piętnaście osiem. Bardzo, bardzo podobne, powtarzalne petardki. Resetujemy. Piccolo Pirata mamy z głowy. Szczerze mówiąc, za te pięć sześć złotych, jak dało się je kupić, bardzo przyjemne małe petardy. Aktualnie za dziewięć bych im, bych, by ich nie kupił, dlatego że na przykład Zanzary również są za osiem dziewięć złotych. Są one większe, dwadzieścia sztuk w paczce, a gramatura to zero przecinek cztery grama na sztukę. Wiem, że nie każdemu się spodobają te petardki, jednak są to jeszcze takie dość małe, jakby nie patrzeć, więc wiele osób, które gustują w potężnych hukach, no niestety ich nie jakoś mocno nie polubi, co nie zmienia faktu, że myślę, że nawet osoby, które kochają mocny huk, muszą oddać to, że jak na tak małą petardę, petardy Zeny produkowane w Albanii naprawdę mają moc. sto piętnaście sześć. To dziwne, <laughs> trochę słabiej nawet. Odpalimy jeszcze jedną. Może wyjdzie mi tutaj, że wcale Zanzary nie są takie najlepsze. I Piccolo Pirata lepiej wziąć. sto szesnaście osiem. To, co <laughs> mówiłem, jest trochę lepiej, nie jakoś wybitnie. W sumie jak teraz, w sumie jak teraz pojedynczo po sobie przestrzelałem, to nawet ja tak sam na ucho nie słyszałem potężnej różnicy. E, może Zanzary trochę tracą w naszej tier liście, ale na pewno jak małe petardki w miarę, w miarę opłacalne. Chyba że wolicie, nie patrzycie w ogóle na jakość, to bierzcie po prostu Explosive trzy, będzie najlepiej. Petardy Vespa osiem dziewięć złotych, dziesięć sztuk w takiej paczuszce, proszę bardzo. Weźmiemy sobie dwie Vespy. Tutaj mamy gramaturę na sztukę zero sześćdziesiąt sześć, z tego co pamiętam. Proszę bardzo, zero sześćdziesiąt sześć. Chyba że ostrość się nigdy nie złapie. zero sześćdziesiąt sześć. Yy, resetujemy, a już jest zresetowany. Yy, to już nic nie tykam. I znowu na kilka metrów odrzucamy.
sto czternaście siedem. Ciekawe. Decybelomierz może dostaje już bateryjka trochę. Odrzucimy. sto siedemnaście cztery. W ten wynik jestem w stanie uwierzyć. Zdecydowanie myślę, że było słychać, że są mocniejsze. Ten pierwszy wynik coś tam nieco uciekł. sto siedemnaście bardzo przyzwoity wynik jak na aktualne czasy, gdzie większość nowości tak naprawdę wykręca około sto piętnaście. Petardy Colpo Pirata to jest w sumie dokładnie to samo. Testowałem je w którymś luźnym odpalaniu jedna po drugiej na decybelomierzu i różnica tam to jest jakieś zero przecinek jeden, zero przecinek dwa na korzyść petard Colpo. E, obie te petardki mają po jeden gram N E C. Te kupimy za siedem osiem, te za pięć sześć złotych, może siedem. E, I o co chodzi? Petardy Colpo są petardami na ląd, jednogramowcami na ląd. Petardy Pirata są jednogramowcami na tą siareczkę, proszę bardzo. Więc tak naprawdę Pirata to delikatnie słabsze Colpo, ale macie jeszcze taki efekt dodatkowy świetlny. Yy, moim zdaniem, czy warto, czy nie, ja raczej biorę Colpo, bo są dużo tańsze, jak się jakąś promocję trafi, a sam ten efekt yy, nie przekonuje mnie aż tak, żeby dokładać te dwa trzy złote. Są dobre, ale jednak innych petard z flarą mam mnóstwo, więc wybieram te tańsze zazwyczaj. sto szesnaście siedem. Zresetujemy. Koło sto siedemnaście powinien się bujać ten wynik. sto szesnaście osiem. No, bardzo powtarzalne petardki. Wynik koło sto siedemnaście. Bardzo podobny do Vesp, które również mają mniejszą gramaturę. Więc jestem trochę zdziwiony, ale jednak Colpo kosztuje ta-, taniej od Vesp. Dość drastycznie. Tak naprawdę w niektórych sklepach kupicie dwa, dwa opakowania Colpo w cenie jednej, jednej petar-, paczki petard Vesp, Vespa. Vespy, Zanzary oraz Piraty są chyba najrzadziej w sklepach. Najczęściej widziałem Piccolo Pirata oraz Colpo. Także pewnie Weszliście w ten odcinek z uwagi na właśnie Piccolo Pirata oraz Colpo, ale resztę również warto przetestować i moim zdaniem są to petardy wszystkie z tej serii, są petardami wartymi uwagi, raczej godnymi. Cena zaskakująca jest przy innych petardach. Pamiętajmy, że petardy, nie wiem, na przykład od Gao, które teraz wyszły, również mają jeden gram, są znacząco słabsze. Dodatkowo płacimy za nie dwadzieścia trzydzieści złotych, za te płacimy od pięciu do dziesięciu. To jest przepaść wręcz. sto szesnaście siedem. Delikatnie niższy wynik od Colpo. sto szesnaście sześć. Jak widzieliście, wszystkie te petardy mają świetną jakość wykonania. Dodatkowo wszystkie te petardy są dość powtarzalne. Te wyniki na decybelomierzu praktycznie się nie różniły od siebie przy jednej i drugiej petardce, co jest na pewno wielkim plusem, bo wiele petard, które są produkowane w Chinach aktualnie, no jest po prostu masakrycznie niestabilnych. Jedna uderza tak, druga w ogóle gaśnie, druga gaśnie w połowie, jedna ma tylko flarę, druga zapomnij o flarze i tylko huk będzie. Rozumiecie, o co mi chodzi. Te petardy są stabilne, jak na dzisiejsze czasy bardzo, bardzo tanie. Dodatkowo przy swojej jakości wykonania i huku, moim zdaniem są jednymi z najbardziej opłacalnych petard aktualnie na rynku. Takie jest moje zdanie, zostawcie swoje w komentarzu, chętnie przeczytam, może wam się tak bardzo nie podobają, może mniej. E, chętnie sprawdzę wasze zdanie. E, no i co ja mogę powiedzieć? Trzymajcie się, cześć, zapraszam was do wzięcia udziału w konkursie i to by było na tyle. Siema.